Cześć, siemanko, z tej strony QuaKRI. W dzisiejszym odcinku gramy rewanż Manhunta trzy na dwa. Dzisiaj oczywiście ja uciekam z Nexu. Mamy po trzy życia. Naszym celem oczywiście jest przejście Minecrafta, więc bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. No.
Czekaj.
A Diego chciałem, ale...
Czekają, tak?
Weźcie i gońcie.
Uważaj.
Nara.
Aha.
E, oni robią teksty. A nie, kto to? Ta, oni robią.
A po ile, po ile żyć mamy?
Nie wiem, pomocy!
Giniesz.
O mój tak, ej, Tomek.
Co?
Ty tak szybko sobie zbierałeś przed tym tym? A te tulsy?
Nie, nie zbierałem, ja zbierałem, ale potem to postawiłem, spokojnie, widziałaś to.
Nie.
A ten już, ej, a ty na kiedyś nie miał żadnego gry? Ja mam, ja mam dwa serduszka. On ma już ulepszenie.
Chodź tu, ja...
No pan, uciekaj!
Nie!
Wiecie, że wam serduszko,
Dobra. Nie.
Nie, no przez laga, no. Przecież ja już bym sikierkę miał.
Next, chodź do tyłu.
Portal!
Portalo, chodź.
Pójdzie tam. Idzie tam. Ginie.
No, dobra, dobra.
Ginie. Co to?
Dobra, dobra. Jedna, szybko. Tu, aha, Adrian ma daj na
Tak jakby wycinek
O, jest skrzynka, jest skrzynka, dobra, ja biorę. Całkiem okej może być.
<laughs>
Dobra, dochodzi.
To jest Ateknos.
Wy tak daleko jesteście? Ej, gdzie wy jesteście? Na pustyni?
Bardzo blisko.
No.
Masz, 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 masz siekierkę. Dawaj go, masz siekierkę, wziąłeś siekierkę, ucieka, ucieka.
Dawaj.
Co?
Widzę, widzę, chodź, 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 chodź.
Tak, tak jest! Macie.
Dobra.
Tak?
Dobra.
Zabij tylko, ma strzała.
Atek.
Zabij się!
A nie, to jest jakiś
A, dobrze! Dobra, let's go.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Chodź, y, dawaj, dawaj go, bo jeszcze jeden, y, jeszcze jeden żyje.
Zapalniczkę mam jak coś.
Okej. Czekaj, tylko tu szybko. Chodź. No.
A nie mam tego kobla.
Dawaj toolsy robimy.
Akurat się zshiftowałem. W idealnym momencie.
Ci jeszcze jedno życie.
Tomek mi przyniósł z portalą yy, T T. Ej, lewo. Lewo.
Wiem.
Jak coś. Lecimy?
Je, dobra, dawaj. No.
Crafting postaw.
Adi, jakie ty masz tam kawera?
Ej, masz drewno?
Mam, mam, mam. Masz, czekaj.
Dobra.
Czekaj. Ale nie mam nic do jedzenia. Oni wiedzą, że my tu jesteśmy.
Daj mi jednego tego.
Masz węgiel?
Yy, drewno jedno.
Mhm. Już się zrespiłem. A widzę, to Tomek. Zszedł? Dostał? O, pomocy, pomocy!
Dobra, jeden z, za, zabity, dobra.
Bo ja masz, masz dziesięć sekund na ucieczkę stąd.
Mhm.
Aha!
No.
To klątwa zapania.
Teraz ma jeszcze, ten, ma jeszcze dwadzieścia.
Wiesz, jak jesteś niedaleko mnie, to powiedz, to ci podejdę.
Ja daleko jestem.
O, masz żelazną zbroję, super.
Dałem.
Czyli nie, bo e, ten. E, Niezłe wdzianko jest za e, jedno, jedną część. Kurde, tam jest e, ten. Wieża.
Idź tam.
Ja tam byłem. Ja tam byłem.
O.
Nie opłaca się.
Siema, Tomek! Nara!
Daleko, ej, chodź tam, chodź tam, gdzie jesteś?
Proszę trzeba tak zabić.
Chodź do mnie, chodź do mnie, Dawid, chodź do mnie blisko. Gdzie, gdzie, gdzie jesteś?
Za, mocno bo za bardzo się zabić.
Obok kanionu, obok kanionu!
Ej, chodź tam, gdzie się kopaliśmy, jakby czekaj, jestem przy kanionie, jestem, o, widzę cię, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą. Czekaj do mnie.
Ej, masz jedzonko?
Widzisz? Mam trochę. Nie przepalonego, ale masz.
Tomek nie wiem czemu, ale nic nie miał.
Już widzisz, gdzie jest.
Tylko mieczyk yy, kamienny.
Ej,
Kamienny, fajny kamienny
Znaczy,
ja mam trzy siodła.
miecz.
yy, no, drewniany.
X D. Ja mam trzy siodła.
Debil, debil.
Chcesz te siodło?
Debil.
Mam.
W ogóle coś robicie, bo tylko ja chyba do nich idę.
Ja, ja to walę wszystko do lawy.
Ja właśnie do nich idę.
No to zapraszamy.
Ja sobie watera robię.
Na mnie. Dostał?
Lecę. Uważaj.
Dead? Pomocy!
Nice.
Nie no.
Kurde.
Dobra, czekaj.
Ma wiadro.
E, tak, czekaj, daj szybko.
My już wcześniej.
Miał wędkę! Wędkę miał!
Dobra, nice. Nie musimy craftować, jak będziemy Skybase'a robić.
I on mi dwadzieścia się mam przy sobie.
Wy kozaczycie.
Ja.
Dobra. Ej, widzę nick.
Jakie macie sety?
Ej, chodź, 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 ja kogoś widzę.
Kogo widzisz nick?
On chyba nic nie ma.
Czekaj.
Jakby co, to nic nie mam.
Tylko...
Ucieka, ucieka.
Tylko mam kompas.
Zabijemy go. Żeby był daleko od nas.
Nie ma sensu dosłownie, bo i tak przyjdzie i co? Wam nie zrobi.
No tak, ale chociaż...
No tak.
A będzie, będzie, będzie daleko.
Tutaj gdzieś pobiegł. O, widzę go.
Będzie dalej.
O, nie wiem, czy mamy taki dziwny, drżący głos.
Bo stresujesz się.
O, pewnie tak.
Widzisz właśnie.
Dodawał V I P?
O, całe dwie minuty. <laughs>
Ty masz dwa, ty masz dwanaście razy, bo przepłynąć.
No i właśnie nie chcesz mieć banana.
Weźcie się zatrzymajcie, bo wy cały czas skręcacie, ja chcę was zabić.
Czekaj.
No to możesz nas zabić. O kurde.
Nie, no tutaj nie ma sensu.
Jesteście, cześć.
Siema.
Ej, jest, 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 jest!
Na hita jest.
Kurde.
Bo jest za blisko, albo jak, jak będziemy mieć jakieś jedzonko. Tylko... Ej, to, to żelazny jest, co? Dawaj go!
Co jest?
On jest żelazny!
Dawaj! Na ity go bierzemy. Będziemy mieć ity z niego.
Kogo?
Nie.
A Diego?
Masz tarczę? Ma łódkę. Dobra, ja to nie... Czemu jest taki już tak żela- cały żelazny? Tak szybko?
Nie wiem.
Bo on się kopał.
Płynąć za nim?
Nie, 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 chodź, chodź po jedzonko zbieramy. On sobie przyjdzie, jak chce.
O. O, no dobra. Jakiej rzeczce?
On tam gdzieś obok tych villagerów co byli.
Gdzie była kaczka dziwaczka przy tej rzeczy.
Tam na początku to zobaczyliśmy tych villagerów.
Widzę, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
Villagerów? O, dobra. No ale mogli... O, y, uważaj po prawo.
Widzę, widzę, widzę. Ona nic nie zrobi. Dobra, ma łódkę. Dawaj, chodź i chodź w jego stronę, płyniemy, może znajdziemy wioskę.
Chodź do mnie.
Ja sobie łódkę robię jeszcze jedną.
Ja już mam, ja mam zrobioną.
Ja robię w razie czego.
To, to już popłyń swoim.
Czekaj. Ale oplułaś w tym momencie. No ja
No tak. I ten skarb jest tu, jakby co. Mogę go
Dzięki.
Okej, my cię, my cię zabijemy.
odkopać? O, tu jest X.
Chodź tu.
Mm, to jest X. No, zostawcie, bo tu jest X. Złe chłopcy.
Minecraft Manhunt, sorry.
Ej, kanion.
Uważaj.
A wy jesteście na wodzie?
Idziemy? Nie.
Dawaj szybko, będziemy mieć cały set.
Dobra.
Ten, ten. Mam pół ekwipunek. Weź dyszkę, węgiel.
Dobra.
Bo ja chyba obok mnie już będzie.
Ej, nikt, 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 widzę nikt.
No nie.
Nasionka chyba.
Tak, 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 to on. Czekaj, ja sobie biorę sobie ten, ten e, blok i wychodzimy na niego. Tak, wyjdę do góry.
Ej, uważaj, nad tobą jest.
Wiem.
Witam. Witam.
Jakim biomie jesteście?
Jestem dziś na obozie dookoła gry Mit.
Żyjesz?
Pytam się speedrunnerów.
Pomocy, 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 pomocy!
On jest u mnie, on jest u mnie.
Za-
Nie.
Łódka.
Znalazłem kanion, ale fajnie.
O, jesteś, dobra.
To ja, to ja, to ja.
Myślałem, że ten.
Ja, ja, ma, ja miałem pół serduszka.
Serio? A ty tam y, Watera zrobiłeś?
No, bo, bo ja spadłem.
Ej, widzę nick, widzę nick.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Kogo?
Je, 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 je coś.
Ja jem. Też.
Nie ja. Gdzie ja się skoczyłem?
Czekaj, dosta... Czekaj, ja go, ja go spalę, będę go palił, będę go palił prawie.
Ale nie, nie pal.
Co później taki?
Co trzy razy.
U mnie to zrobicie trzysta sześćdziesiąt.
Nie wziął łódki. Gdzie jest ta łódka?
Wiem.
Ej, gdzie on jest?
Łódkę jakoś. Ja, ja, ja ją zniszczyłem, on jest pod nami. Siadę do łódki.
Ej, mam, mam rok mechu.
Wszedłem. Ej!
Ja szukam go.
Gdzie on jest?
To jest teraz chyba. Gdzie on jest?
On chyba pod wodę popłynął.
To jest nisko.
Zostawię tu do mechu, niech się tam
Możliwe.
Weź płyń tam.
Utonął.
Utonął.
Utonął! On że utonął?
Dobra, tepnę.
Dobra, widzę, widzę też.
Widziałem, jak się odradzał. Tu. Mam jego itemy.
I jednak e, ten nie zrobił rage quita. Chyba że zrobił i po prostu wrócił.
Czekaj, ja wezmę ite. Jakie one dobre ity. Bierz, bierz, bierz wszystko niepotrzebne.
Wiem.
Nie wiem, co jest.
Bez kitu. Ej, uważaj, to może być pułapka.
Co?
Ale nie jest.
Bo myśl... mogło być tak, że ktoś by się tu schował, nie?
A to przypadkiem nie jest spawn znowu? Nie, to nie jest spawn.
Ej, lewo, wioska.
Pokaż. A no, dzięki.
Kotlety?
Nie przysz.
Co?
No nie zabrał.
Pokaż.
Tam, tam było?
To nie zabrał nic.
Tu jeszcze jest.
Już nie widzę, nie zabrał nic. Ja biorę łyżka.
Dobra.
Kilka.
O kurde.
Szukaj golema.
Nie, bo zniszczył golem, jak nie, to się nie zrespawnił.
Mhm.
Nie? Dobra, rób, rób jedzonko.
Nie wioskę, tak.
No luzik.
I masz jedno łyżko w razie czego.
Idziemy po diamenty, tak.
Czekaj. Muszę spalić tą.
No spal to, spal to.
Hmm.
Gdzie mój klocek no?
Poszukamy półki. Ile dałeś tego chlebka?
Po prawo masz pulkę. Przebiegłeś obok niej.
Naprawdę?
Tak.
Może kogoś...
Ja wiem, gdzie wy jesteście. Ej, ja tylko znalazłem też płytkę i wchodzę do netheru. Zepsuł.
Bo ja nie zapomniałem bloczkę postawić, nie?
Po prostu musisz postawić bloczek. Bloczek, no.
Dokładnie. Rozkop to.
Dobra, git. To rozkopać. Git.
O! Gdzieś zwaliliśmy portal.
Ty zwaliłeś.
Nic za to nie postawiłem. Ja w ogóle nie postawiłem lawę.
Kopmy. Kopmy!
Ale chwilę idziemy, kopiemy.
A, o dobra jest.
Dobra, już jest chyba.
Dobra, nara. Już chodzę do netheru.
Dobra, weź tu postaw jeszcze raz wodę. Ty gdzie stoisz? Po lewej.
Okej. Tylko i stawię ty portal. Biorę tylko jedno wiaderko z lawą. Mam zapalnik. Chyba że będzie mega spa sobie spał.
A czemu tutaj nie ten? A, bo tutaj klocka nie ma.
Ja już postawiłem.
No.
To ja...
Ha.
To ja zrobiłem.
Zrobiłeś to? Czekaj, ja robię tylko wiaderko i biorę. Jest chyba się spaliłem. Ale dawaj.
Hmm. Super.
No i teren.
Co, wychodzicie?
No.
Bo on tu może być jak coś.
Wiem.
Let's go.
Myślałem, że jest um umarłem.
Mhm.
Bastion.
Tak, z Rastią.
Ta bastion.
Nie, nie wracamy. Pa, pa, pa na to!
Bez kitu.
Aha! Do tego to się już nie spodziewałem.
Nie!
Też.
Oh shit.
Here we go again.
Dobra, ja odpalam portale.
Już jest ten coś.
Bo będzie sobie cały czas, że jest gdzieś pulka.
A to jest ten zarąbany bastion.
O! Lepszy, lepszy, lepszy. Ej, pa, pa, pa na to!
O kurde!
A tam jesteście w Netherze?
Poczekaj.
Ej, Wiktor! Czy Wiktor? E, ten, patrz, widzisz
Co?
O kurde!
to?
Ej, no, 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 no.
O kurde! Mam tu H P!
Dobra, idziemy.
Hmm.
Chodź tutaj do mnie.
Idę.
Ej, czy wy tu jesteście?
Gdzie?
Gdzie?
Okej. Czy wy... Tak jesteście w tej wiosce, co ja byłem? Czy tak to tu jest?
Jakie wiosce?
Chodź!